STS Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Pogoni Szczecin.
Powiem tak, na pewno jechaliśmy tutaj z wielkimi nadziejami i nie bez podstaw. Pomimo tej porażki u siebie w lidze 3-0 mieliśmy wielkie nadzieje na dobry mecz tutaj. Skończyło się jak się skończyło i stąd na pewno rozczarowanie z mojej strony. Myślę, że z tych trzech meczów, które graliśmy przeciwko Lechowi, ten był zdecydowanie najsłabszy nasz mecz. Oczywiście, że jest drugi mecz, będziemy walczyć, ale musimy sobie jasno powiedzieć, że postawiliśmy się w bardzo trudnej sytuacji. I cóż, myślę, że jedna bramka nawet tutaj by wiele mogła zmienić, ale tak naprawdę to nie mieliśmy zbyt wielu sytuacji do tego, aby tą bramkę zdobyć. Najdogodniejszą, myślę, że w drugiej połowie gdzieś tam mieliśmy tą okazję do strzelenia bramki. Niestety nie udało się. Na pewno Lech wygrał zasłużenie. Dziękuję.
Myślę, że graliśmy dobry mecz, kontrolowaliśmy cały mecz gru i może być, że druga połowa była lepsza. Mieliśmy lepsze szanse, lepsze okazje, ale muszę być zadowolony. Czwarty mecz, czwarty raz 3-0. Bardzo dobry wynik, ale muszę mówić, że mamy jeszcze jeden mecz kontra Pogoń i będziemy pracowali 90 minut ciężko zaawansować do finału Puchara Polski. Ale jestem zadowolony z wynikiem i z grą i jak drużyna gra i z którą motywacją gra, z którą agresywnością gra, z którą pewnością gra, możemy być bardzo zadowoleni.